Dzień dobry, witam Was w walentynki. W walentynki, które są oczywiście zapadane śniegiem, bo przecież wczoraj jeden dzień bez śniegu to już było wystarczająca odmiana, to znaczy jeden dzień bez opadów śniegu, bo śniegu mamy co niemiara. Także zobaczcie, pokażę Wam za chwilę, co jest za oknem i jak wygląda Ełk po wielu, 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 wielu dniach opadów śniegu. Patrzcie, i tak oto wygląda właśnie nasz widok za oknem. Przy czym powiem Wam, że nie widać tego dokładnie, to znaczy, o, widać chyba, że pada. Tutaj może na tle ciemniejszego okna, ciemniejszego dachu na bloku naprzeciwko widać chyba, że pada. Ten śnieg już jest przyklepany, bo wiecie, po tylu wielu, wielu dniach opadów. Dzień dobry, jestem Doli. Po wielu, wielu dniach opadów, wiecie, on się już tak uklepał, ten śnieg, także to nie jest tak, że to jest tak mało tego śniegu, on po prostu jest taki, wiecie, już ostro przyklepany. Zobaczcie, tu lepiej widać. Widać teraz dokładnie, jak ten śnieg wali. Widzicie tutaj na tych ciemnych choinkach za oknem widać, Jezu, jak pięknie. Ale jutro to będzie masakra ruszyć samochód. A Przemek oczywiście jutro z powrotem do Gdańska. Także, kochanie, współczuję mocno. Patrzcie tutaj na dachy. Patrzcie na dach, co się dzieje. No po prostu Syberia. Zobaczcie, minęło dokładnie 5 minut, zdążyłam sobie tylko kawę zrobić. Śnieg przestał padać, za to wyszło przepiękne słońce. No coś niesamowitego. A tak z innej beczki chciałam Wam dzisiaj pokazać, jaką ostatnio kupiliśmy z Przemusiem pościel w Lidlu. <clears throat> Było bardzo dużo rodzajów tych pościeli i były takie, wiecie, w sumie dwa rodzaje tej pościeli. Jedna była, to znaczy jeden rodzaj to były pościele w takie graficzne wzory, tak jak ten tutaj, a druga linia to były takie bardzo romantyczne pościele w takich pięknych pastelach, kwiatach i chyba na tą drugą pościel w tych pastelach też się skuszę. Natomiast tutaj wolną rękę dałam Przemkowi, żeby wybrał i on właśnie wybrał tę pościel. Zobaczcie, ona z jednej strony jest tak biała w takie granatowe wzorki, a druga strona to jest też pościel biała, przy czym ona ma pomarańczowe paseczki. Bardzo ładnie to wygląda.
Takie, wiecie, no bardzo nowoczesna jest ta pościel, ale no nie można powiedzieć, że jest nieelegancka, bo jest jak dla mnie bardzo elegancka. Przydałyby się może tutaj bardziej teraz poduszki w granacie, ale no wiecie, no w sumie granat z zielenią i fioletem też się ładnie komponuje, także poduszek już nie zmieniałam. Poduszki tutaj do tej pościeli są duże, 70 na 80 cm, znaczy poszewki, natomiast my mamy małe 50 na 60 chyba, albo 40 na 60, więc muszę sobie dokupić jeszcze duże poduszki do niej, bo teraz wiecie, one są tam z tyłu pozawijane i tak niekoniecznie to wygląda i niekoniecznie jest wygodne do spania. Ostatnio jak byłam w Jusku, to specjalnie właśnie szukałam tych poduszek. W sumie to nawet nie wiem, dlaczego ich nie kupiłam tego dnia, ale zrobiłam takie rozeznanie cenowe i najtańsze poduszki to 70 na 80, wiecie, z takim zwykłym wypełnieniem syntetycznym, ale takim, wiecie, najzwyklejszym, kosztowały 15 zł. Najdroższe z tego, co widziałam, około 200 zł, także rozstrzał celowy w Jusku jest całkiem konkretny, natomiast takie, wiecie, ładne poduszki, one nadal miały syntetyczne wypełnienie, ale widać było, że to jest dużo porządniejsza rzecz i nie w tej, wiecie, flizelinie takiej beznadziejnej, tylko w czymś takim porządniejszym. Wyglądało to na bawełnę, pewnie nie była to bawełna, zresztą no nie znam się na poduszkach, nie wiem, czym to było obszyte, ale na pewno nie była to flizelina. To takie porządne poduszki, nadal syntetyczne, kosztowały 35 zł za sztukę, bez żadnej promocji. Także myślę, że dwie poduszki kupić to jest 70 zł. Posłużą na pewno przez jakiś dłuższy czas. Były bardzo ładne i dokładnie chyba w cenie pościeli, no o dyszkę dokładnie w cenie pościeli, bo ta pościel w rozmiarze 220 na 200 kosztowała 69 zł, a wszystkie te pościele były, te wzory były w dwóch wymiarach właśnie 220 na 200 i 160 na 200, jeśli dobrze pamiętam, i one były 10 zł jedna droższa od drugiej, czyli te 69, a tamte mniejsze 59 zł. Także wiecie, Lidl ma przełożenie niesamowite jakości tej pościeli do ceny, więc bardzo polecam, mnie bardzo się podoba. Mam nadzieję, że będzie długo służyć nam. Zobaczcie, jeszcze tak szybciutko pokażę Wam mojego pięknego hiacynta w doniczce. Tutaj były trzy sadzonki, to znaczy trzy cebule, a zobaczcie, ile z tych cebuli wyrosło kwiatostanów.
Patrzcie, tu są trzy fioletowe, dwa już przekwitają, jeden jest w pełni krasy. Tutaj są dwa, różowy i fioletowy, i tu wychodzi jeszcze jeden różowy. Także wiecie, one wszystkie w zasadzie, no dwa były podwójne. Także no on normalnie opłaca się niesamowicie. Od jakiegoś czasu szukałam właśnie na Allegro, słuchajcie, listków eukaliptusa. I one były jak najbardziej, nawet w dużej ilości, tylko wiecie, ja potrzebowałam jedną gałązkę. Jedną gałązkę, a właściwie koszt wysyłki tej gałązki byłby dokładnie taki sam jak koszt tej gałązki, więc mówię sobie bez sensu, a nic u tych sprzedawców więcej nie chciałam zamówić, więc no tak szkoda tej kwoty za przesyłkę. No i właśnie ostatnio weszłam do Pepco i w Pepco jakiś urodzaj na eukaliptusy. Pepco ostatnio w zgodzie z trendami. Także pojawiły się właśnie te listki eukaliptusa w różnych rzeczach i same gałązki właśnie pojedyncze, jak również i wianki z tego eukaliptusa. I zaraz Wam ten wianek też pokażę, bo zarówno wianek, jak i gałązka były w świetnej cenie, że nie warto było naprawdę zamawiać niczego przez internet, bo szkoda. Także pokazuję Wam już, bo może Wam się przyda, jeżeli lubicie takie dekoracje w postaci listków eukaliptusa, to Pepco w tej chwili posiada w swoim asortymencie właśnie takie listki. I tu jest właśnie ta gałązka. Ona jest bardzo długa, wiecie, ja ją, żeby jakoś wyglądała porządnie w tym małym wazoniku, to musiałam ją tam pozakręcać na dole, bo wiecie, tam metalowa nóżka jest powleczona plastikiem, także świetnie się to da wyginać. I jeżeli przyjdzie Wam do głowy, żeby użyć tego jako dłuższej gałązki, to też bez problemu, bo spokojnie da się to rozplątać i włożyć do wyższego wazonu. Tam chyba parę listków jeszcze właśnie w środku też jest, także naprawdę całkiem sporo gałązka. I ta gałązka kosztowała albo 8, albo 8,99. Także koszt niewielki. A przy okazji pokażę Wam cudną, cudownie pachnącą świeczkę, która właśnie też była kupiona ostatnio w Pepco. Jeżeli lubicie takie drzewne zapachy, to bardzo polecam. Jest ogromna ostatnio ilość świeczek w Pepco, ale większość jest na takiej bazie zapachowej waniliowej, ewentualnie takich świeżych kwiatów, a ja w tej chwili mam taki nastrój na takie, wiecie, ciemne, palone drewno, przy czym ten zapach jest słodki, to nie jest nic, co by jakoś, wiecie, spalenizną jechało, broń Boże. Także jest kilka właśnie zapachów dokładnie tej świecy, to znaczy właśnie w tym kwadratowym szklanym pojemniczku. Ta nazywa się Black Rose, aczkolwiek ja tam rose żadnego nie wyczuwam, natomiast wyczuwam takie palone, piękne drewno, głęboki zapach. O, i tak wygląda właśnie ten wianek z liśćmi eukaliptusa, zakupiony w Pepco. On kosztował, słuchajcie, 15 zł. On nie jest duży i docelowo chciałabym, żeby był większy, natomiast ja go sobie zrobię sama. Już wyciągnęłam namiar do sprzedawcy na Allegro, który właśnie sprzedaje te metalowe kółka, wiecie? I to jest małe kółeczko, natomiast ja znalazłam o średnicy 30 cm i to by mi bardzo pasowało. Za naprawdę bardzo drobną kwotę, chyba 6 zł czy 8, także żadna kwota. I właśnie będę pędziła teraz do Pepco, żeby kupić jeszcze dwie takie gałązki, bo zobaczcie, to są dwie gałązki, które są w dwóch różnych kierunkach, wiecie, odwrotnie założone i drucikami przyczepione. I to jest cała filozofia, wielka robota. Ten napis home nie jest mi specjalnie potrzebny, raczej chodziłoby mi właśnie o ten okrągły kształt i listki eukaliptusa. I to kosztowało 15 zł bez grosza. Także Pepco naprawdę, jak dla mnie, rewelacja. A idąc jeszcze w temacie eukaliptusa, to patrzcie, tutaj zakupiłam sobie taki tryptyk do kuchni. Tryptyk, którego jedną częścią był właśnie eukaliptus. To są plakaty wydrukowane na przepięknym papierze, kupione na Allegro za bardzo niewielką kwotę. Tryptyk kosztował 41 zł. Rama jest moja. <clears throat> Tryptyk będzie tutaj sobie stał, nie będzie wisiał, bo wiecie, to nie jest nasze mieszkanie, więc nie chcemy robić dziurek w terakocie, w glazurze. A tutaj są pozostałe dwie części tego tryptyku, nie wiem. W każdym razie tutaj jest bawełna, a tutaj jest coś. Nie wiem, jak przetłumaczyć protea, nie znam, nie mam pojęcia. W każdym razie tak one wyglądają. Nie wiem, czy też zmieni im ramy na czarne, czy pozostaną właśnie w tych, które są, no ale na razie tak to się prezentuje. Bardzo mi się podobają. Tak żartem w prezencie dla Przemka na walentynki robią się schaboszczaki. Nie wiem, jak jest z waszymi mężczyznami, natomiast jednym z lepszych prezentów dla mojego jest podanie mu na obiad klasycznego, schabowego z ziemniakami i z surówką. Co prawda u nas ziemniaków dzisiaj nie będzie, bo będą frytki, ale surówkę zaraz będę robić. Kotleciki już są posmażone, wiecie, sałatki są porobione. Dzisiaj serwujemy pomidora w śmietanie.
Na słono, bo tak Przemek lubi najbardziej. Frytek jeszcze nie wstawiłam, ale wiecie, czekam na sygnał, że Przemek wraca, żeby włączyć piekarnik i świeżutkie frytki zrobić. Czekam też na niego, żeby otworzyć wino, ponieważ znam już to wino, które dzisiaj będziemy pili do obiadu i bardzo, bardzo mi smakuje. Słuchajcie, to jest wino z Biedronki. Kosztowało 25 zł. To jest półwytrawne włoskie Primitivo. Nie wiem, czy znacie. Bardzo pyszne, nie jest kwaśne, takie dość głębokie wino, ale nie boli po nim głowa, co jest dziwne, bo mnie, mimo tego, że bardzo lubię czerwone wino, to niestety boli mnie po nim głowa, a po tym nie bolała, także myślę, że dzisiaj też nie będzie bolała. Kieliszeczki są już przygotowane, więc tylko czekam na mojego Walentyna. I cóż, życzę Wam również przyjemnego spędzenia walentynek. Pewnie świętujecie już od rana. Ja nie mogę, ponieważ mój Walentyn uciekł rano do garażu i niestety czekam z utęsknieniem. Także kochani, do zobaczenia następnym razem. Ucałujcie swoje walentynki i trzymajcie się ciepło. Buziaczki. Pa, pa!